Cześć, witajcie z tej strony Cześć, siemanko, z tej strony Master Play. <clears throat> Witam was w odcinku, którego dawno nie było. Tak, to jest taka gra logiczna. Tak, i będę w nią grał. Włączmy sobie muzyczkę. English. Tak, większość z was zna tą grę. Na stówkę. Będziemy robić różne rzeczy, bo ja dawno tą grałem w nią, jak miałem 4 lata, <clears throat> czyli no <clears throat> 5 lat temu. I właśnie, propos, chcę pogratulować Arex PL. Dzisiaj ma urodziny 7 marca, a ja jutro mam urodziny, więc postaram się, żeby był odcinek na cześć moich urodzin. Tak. Tylko tyle chciałem wam powiedzieć. Zakochał się. Będą mieli, zobaczycie co. Level up, level up. Tu się level up, upuje. Dobra. Żeby nam nie śmiecili. O, dziecko mają. Domek level up, to coś level up. O, ma teraz robocika drogowego. O nie! Wulkan. Jeszcze raz zrobi. No i bum. No. To z tym robocikiem będzie dobre coś. O, ten królik. Tylko nikt mnie nie za... No właśnie.
To właśnie autko powinno być. O, właśnie. <clears throat> Zobaczymy. Nie jest autko. No bo to jeszcze może tam Polska. <clears throat> Autoplay. Dobra. To był taki krótki odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Do kolejnego odcinka. Na razie i cześć.